Cześć, dzisiejszy dzień mamy taki lekko mgliście, zresztą sami zobaczcie. Jeziorko spokojne, tak jak wspomniałem, unosi się taka bardzo delikatna mgiełka. A ja tutaj mam lekką awarię. Jak widzicie, takie okłady sobie zrobiłem z chusteczek nawilżanych, ponieważ całe stopy mam czerwone. Znaczy się, nie całe, tylko miejsca, które posmarowałem ofem. Wczoraj mnie pogryzły komary, tak lekko mnie swędziało, znaczy wczoraj, przedwczoraj. No i tak się stało, że tam, gdzie posmarowałem, tam jakieś uczulenie na to dostałem. Takim ofem się posmarowałem. Tak sobie patrzę, jaką ma datę ważności. I jeśli się nie mylę, jest to trzynasty rok. dziewiątego grudnia trzynasty rok. No to dwanaście lat po terminie. No ja ogólnie z takich rzeczy za często nie korzystam. Ale nie sądziłem, że aż... Ale nie sądziłem, że aż tak długo to u nas leży. Od trzynastego roku albo i wcześniej, to już musieliśmy to wziąć z jakiejś apteczki albo z czegoś podobnego. Przy pierwszym wyjeździe już to musiało chwilę leżeć. No ja pierwszy raz po dwunastu latach chyba sobie tego użyłem. Nieźle. Bo wiecie, pogryzło mnie, myślę sobie, poczuję ulgę. No i poczułem. Wieczorem to tak mnie stopy paliły, już nie swędziały, tylko paliły. A rano takie czerwone. A wiecie, kąpałem się, więc jak widać po prostu ten preparat nie zmył się, ale trudno. Może za dwa dni już będzie lepiej. Więc uczcie się na moim błędzie i sprawdzajcie zawsze daty ważności wszystkich specyfików, jakie stosujecie na ciało. Bo jak widać, taki mały żel, a kurczę, tak piecze jak po jakimś poparzeniu. I tylko te miejsca, gdzie posmarowałem, żadne inne ukąszenie nie ma takiego odczynu. No to sprawdźmy, jaki mamy teraz stan. Jak wracałem z mycia naczyń, to czułem jak właśnie, widzicie? Właśnie ta gula, czułem jak taka wola podskakuje podczas powrotu ze zmywania naczyń. No i druga strona. No, tam gdzie posmarowałem, to widać placki wyparzone. Chyba będę musiał telefeksa łyknąć. Myślę, żeby wieczorem to zrobić.
A ja rekomenduję, żebyś nie czekał.
No może i warto nie czekać, no bo już w sumie wczoraj czułem dyskomfort. No dobra, no to zaraz łyknę i zobaczymy, czy się poprawi. No teraz będę spacerował, więc krążenie będzie większe, więc powinno być gorzej. No ale kto wie.
Może jednak Telfexo zrobi robotę i, i pomimo spaceru będzie lepiej.
No i ruszamy na spacer z tego miejsca, co Wam wczoraj pokazywaliśmy. Mamy tutaj ten drogowskaz z kierunkiem szlaku, <laughs> tak? Kierunek marszu.
Tak, kierunek marszu.
Kierunek marszu.
I strzałeczka w tamtą stronę.
<clears throat> Tak, i właśnie tam będziemy iść. Ja już dzisiaj rano trochę tutaj przeszłam się z Czokusiem na poranny spacer, ale trochę inną ścieżką, bo nad samym jeziorem. I ta ścieżka w zasadzie już się kończyła, także doszliśmy praktycznie do końca. Dalej już takie było bardzo ciasno, a teraz będziemy iść tak bardziej górą i zobaczymy, gdzie ten szlak nas doprowadzi.
Tak, a jeszcze wam wspominałem, że wezmę sobie Telfexo, a nie wspomniałem w ogóle, co to jest. A to po prostu jest lek na alergię, ponieważ no ja, ja różne uczulenia mam, więc może na to pomoże. A jak nie, no to nie zaszkodzi.
Też trzeba dodać, że niekoniecznie jest to wina tego ofa, którym Tomek sobie posmarował, no bo też po innych lekach miał kiedyś wysypki, także no jest duża szansa, że po prostu może ma uczulenie na jakiś składnik z tego ofa, jakiś tam, nie wiem, czy tam był jakiś rumianek, aloes, coś takiego, więc no jest szansa, że po prostu no, może mieć na coś uczulenie.
Mm, kto tam wie?
No albo nie wiadomo, albo był może przeterminowany ten off, nie wiem, nie jestem pewna.
No pokazywałem wam, być może to jest data ważności, ale nie jestem tego pewien.
Mi się wydaje, że to jest niemożliwe nawet, że my go mamy od tylu lat, a to dopiero, żeby to była jego data ważności.
Tak. Może od kogoś pożyczyliśmy, a nie pamiętamy i tak przeterminowane wzięliśmy i tak bujał się.
No nieważne. Szkoda, że go wyrzuciłam, bo mogłam sobie w jednym miejscu ja posmarować i zobaczyć, czy coś się stanie. Aczkolwiek no mi się wydaje, że u mnie by nic nie było, no bo ja nie miałam żadnych alergii, także myślę, że tam po prostu taki składnik musiał uczulić, no ale nie wiadomo.
Nie, no nie ma co testów robić.
Wziął Telfexo, ostatnio go w Chorwacji jakiś o, y, owad taki duży, znaczy nie duży owad, ale ugryzł go i miał taki duży odczyn. No to tak się bujaliśmy z tym, bujaliśmy, potem wziął Telfexo i w zasadzie w ciągu jednego dnia to się złagodziło, także wydaje mi się, że teraz też już powinno być lepiej.
Tak. No.
Dobra, to ruszamy.
To idziemy.
Jeszcze raz Wam pokażę wejście na ten szlak. Tak to wygląda, mijamy ten szlaban, a w ogóle co się okazało? To tutaj mamy skrót z naszego kempingu i tak właśnie teraz przeszliśmy, bo wczoraj przyszliśmy sobie, wysz-, wyszliśmy z kempingu i przyszliśmy tą drogą, tutaj co widzicie, a dzisiaj po prostu tam wzdłuż jeziorka sobie przeszliśmy i już tu jesteśmy. Także jakbyście byli w tym kempingu, kemping na Cyplu, w Ińsku, to możecie sobie tak właśnie skracać jakby co. Tam się przechodzi przez tą taką wypożyczalnię dla nurków, ale
Ty właśnie tam byłaś na spacerku na dole.
tak, ja właśnie tam byłam na spacerku na dole, ale jakby co, to można sobie normalnie przejść przez tą wypożyczalnię, tam nie jest jakieś zamknięte. Można przy jeziorku sobie przejść i tu wejście na szlak zielony. No jestem ciekawa, bardzo przyjemnie się zapowiada, w cieniu. Dzisiaj jest znowu piękna pogoda, także myślę, że będzie fajny spacerek. O ile Tomek da radę ze swoimi nogami. Taki szlak przed nami. Fajnie tutaj jest. Mi się przypomina, jak byliśmy w Nałęczowie w wąwozie. Tutaj tak właśnie wygląda, jak w takim wąwozie. Nie wiem, czy kamerka to oddaje, ale górka jest całkiem duża, więc wygląda to malowniczo, fajnie, naprawdę ładnie. Ciekawe, czy tak będziemy wschodzić i wchodzić, czy jakoś to się zrobi bardziej płaskie za chwilę. Pytanie, gdzie mamy iść? A, tutaj, bo mamy szlak tu narysowany na drzewie zielony. A w ogóle jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że przed wyjazdem mówiliśmy na którymś z filmów, chyba na tym z szykowania Camper Scouta, Że ten wyjazd będzie taki pilotażowy, że po prostu zobaczymy, jak nam się w ogóle to sprawdza, czego nam brakuje i tak dalej, ale miałam na myśli bardziej właśnie rozwiązanie spania w samochodzie, czego nam brakuje, czy te platformy są dobrze docięte, te nóżki, to wszystko, ale okazało się, że generalnie ten wyjazd jest naprawdę taki pilotażowy, ale nie tylko pod względem Camper Scouta, ponieważ no tak, mieliśmy wczoraj w sumie tutaj dosyć taki wolny, luźny dzień i siedzieliśmy cały czas sobie przy jeziorku i mieliśmy różne przemyślenia i naprawdę dużo rzeczy dodaliśmy do naszej listy i zakupowej, i listy po prostu do wzięcia, do uzupełnienia naszego asortymentu. I to tak jak mówię, nie tylko dotyczące spania w samochodzie, ale też ogólnie nawet y, przejechania z namiotem czy z przedsionkiem na kemping. Także wydaje mi się, że naprawdę będziemy dobrze przygotowani, jak się w to wszystko jeszcze doposażymy. Także trochę rzeczy po powrocie będziemy mieli do poszukania, do dokupienia, do skompletowania. No, ale wydaje mi się, że naprawdę nasz jakby poziom przygotowania z wyjazdu na wyjazd będzie coraz lepszy, chociaż jak wiecie, no my już wyjeżdżamy od długiego czasu, trochę tych wyjazdów mamy ze sobą i w sumie nie spodziewałam się, że aż tyle rzeczy jeszcze możemy sobie dokupić. Także no ale to wam może pokażemy w którymś z filmów, co tam jeszcze dodajemy do naszego wyposażenia. No i tutaj, tak jak tabliczka nam mówi, jesteśmy w rezerwacie przyrody Kamienna Buczyna. To już chyba wczoraj wam też pokazywaliśmy, że to jest właśnie obszar tego rezerwatu. No więc to tyle. Idziemy cały czas wzdłuż jeziorka, tak jak było w planie.
Raz wyżej, raz niżej.
Tak. Jednak są takie podejścia, zejścia. Teraz akurat trochę prostej przed nami. A na końcu z tego, co Tomek pokazywał nam na mapie wczoraj. Poczekajcie, jeszcze zobaczymy, jaki tu jest widoczek. Można podejść sobie do samego jeziora. Zgodnie z tym, co Tomek wczoraj pokazywał na mapie, to na końcu będzie podejście jeszcze pod taką większą górkę, którą widzimy zresztą z kempingu.
Chyba dwa razy będzie podejście.
Aha, Tomek mówi, że chyba dwa razy będzie takie większe podejście, więc ciekawe, czy się zmęczymy. No pewnie trochę tak. No, ale idziemy dalej. Tutaj zobaczyliśmy taki pomost i postanowiliśmy sobie na niego wejść i chwilę odpocząć, napić się, bo po prostu w drzewach jest tyle komarów, że nawet jak się na chwilę zatrzymamy, to już nas tak... <gasps> Czokuś. To już nas tak obłażą, a tutaj na słońcu raczej ich nie będzie, więc sobie chwilę posiedzimy, napijemy się. Czokuś się boi, bo to się całe buja. No ale...
Bo to taki pływający pomost.
No, taki pływający takich, na takich balach.
Zobacz na Czokusia, pokażę, jak biedny.
No, bo
Dotarł tutaj, ale zniżył się.
boi się, ale zaraz siadamy. To już może nie będzie się bał. No dobra, posiedzieliśmy, trochę odpoczęliśmy i idziemy. Średni jest ten szlak właśnie ze względu na komary.
Jeszcze dodatkowo takie psy, które spotkaliśmy.
To znaczy, no nie spotkaliśmy ich, tylko były za takim ogrodzeniem na jakiejś posesji, ale to ogrodzenie to było tak prowizoryczne, że te psy sobie mogły po prostu spokojnie przejść, tylko tyle, że widocznie nie wychodzą za swój teren. Ale to były takie dwa owczarki niemieckie i tak się na Czokusia rzucały, że po prostu miałam wrażenie, że go zagryzą albo nas razem z nim. Także no niestety nie fajnie. Takie nieprzyjemne elementy, no ale dobra, tutaj sobie odpoczęliśmy bez tych komarów i idziemy, jeszcze mamy około kilometra. Ten szlak w większości prowadzi przez las, wygląda tak jak widzicie. I nie jest może zły, ale też nie jest jakiś super. Tak naprawdę najprzyjemniejszy był ten początek, co wam pokazywałam, co wyglądał jak wąwóz. A potem no to idzie się właśnie przez taki las, niezbyt zadbany. Tak dziko tutaj jest. O, jakieś błoto w ogóle.
Tak, tu już dalej nie przejdziemy, nie ma co tam się pchać chyba.
Więc chyba będziemy zawracać trochę.
Tak, tam, tam jest takie fajne molo z ławeczką jeszcze znaleźliśmy, więc tutaj się zaraz zatrzymamy na nim.
Trochę przed naszym celem zatem, bo właśnie mamy tu bagno. No i tak jak wam mówię, nie jest jakoś super atrakcyjnie, więc już nie będziemy przez to przechodzić.
Możesz pokazać, jak taki strumyczek wręcz płynie.
Chociaż to nie jest jakieś duże, można było zrobić kroka, ale no właśnie.
Ale nie zależy nam.
I te komary niezbyt przyjemne. I tak jak też widzicie, widoki niezbyt spektakularne. Także zaraz usiądziemy sobie na tym molo z ławeczką i sobie posiedzimy i pójdziemy z powrotem. Najgorsze, że właśnie jeszcze musimy te psy minąć.
I tak jak widzicie, zbliżamy się do drugiego molo. To ma taką fajną ławeczkę, więc sobie odsapniemy. I tak jak Ula wspomniała, najgorszy to ten odcinek z tymi psami. Ale potem już będzie dobrze. Takie molo a la promenada tutaj.
Stabilniej. Nawet pies się mniej boi. Hop.
I do wody. Hop.
I glub. Hop. Siadaj tu. I się nie bój. No więc tak sobie tutaj posiedzimy, odpoczniemy. Chociaż dużo czasu od poprzedniego postoju nie minęło. No ale jest przyjemnie, więc sobie możemy.
Ale tu jest przyjemniej.
Nie spieszy nam się. Dobra, zbliżamy się do tych owczarków i wymyśliliśmy taki patent, że Tomek bierze psa na ręce, przykrywa go bluzą, bo one prawdopodobnie reagują raczej na psa niż na nas, więc może się nie skapną. Może nie są aż tak wyczulone.
Tak wygląda,
Więc może nie będzie aż takiej dramy. Ja tu nagrywam na wszelki wypadek, a w drugiej ręce mam gaz pieprzowy.
jakby jednak przeskoczyły przez to ogrodzenie i się na nas rzuciły.
Wolała, wolała, tak, wolałabym go nie używać, aczkolwiek jak trzeba będzie się bronić, no to dobrze, że go mam.
Wiadomo, to nie wina psiaków.
Tam,
Ale jak już będzie bezpośrednia konfrontacja.
tak, tam ktoś idzie naprzeciwko chyba, z tego co widzę. No więc no niestety Tomek musi go teraz nieść, bo to jest taki dosyć długi odcinek, ale woleliśmy już się wcześniej przygotować. A to chyba jest właśnie ten chłop, Od tych owczarków.
I widać ten pies ze luzem.
O kur... A to nie idźmy tam. Dobra, schowali się, ale widać, że ten pies po prostu on sobie tylko przechodzi po tym ogrodzeniu. No to ja już po prostu mam zawał serca. No i teraz możecie zobaczyć, jakie to jest zagrodzenie.
W tym momencie to już nie ma.
Super, po prostu zajebiście. O Boże. Może się uda. Może albo nie wyczuły Czokusia.
Albo nie zauważyli.
Może nie zauważyły Czokusia. Albo ten chłopie może jakoś przytrzymał. Aczkolwiek, no nic przyjemnego. No dobra. Tą stronę się udało bez przebojów. Uff. Największy stres za nami.
Teraz już będzie tylko lepiej.
Patent dał egzamin.
Więc jak widzieliście, udało się. Teraz nie wyglądało to w żadnym stopniu przerażająco. Ale w tamtą stronę jak szliśmy, dwa wielkie wilczury rzucaj, rzucające się na nas.
No takie dzikusy po prostu.
Wiadomo, no niewychowane są to psy. Więc to nie jest wina zwierząt, ale ten człowiek, który sprawuje nad nimi opiekę, mówiący, jest zamknięte, a my przechodzimy, a ogrodzenie jest na takiej wysokości, nie wiem, do kolan.
No, a psy, owczarki olbrzymie.
Więc tak, więc to przecież mogłyby jednego susa dać i przeskoczyć.
No nawet by nie musiały specjalnie skakać, no mogę po prostu przejść po tej siatce, ona by się położyła.
Tak. Więc takie średnie zabezpieczenie. My z psem to nie wiemy jednak, czy jed... no ten instynkt łowiecki u nich się jakoś nie wzbudzi i jednak nie pójdą za psem.
No nie znamy tych psów, tak?
Tak, my nie znamy, tak?
To każdy pies może być niebezpieczny.
Nawet nasz, prawda?
Każdy pies by...
Ktoś może pomyśleć sobie, że nasz jest też niebezpieczny, ale
No i też potrafi być niebezpieczny. Dlatego my zawsze po pierwsze mamy do niego ograniczone zaufanie, a po drugie nigdy nie mówimy innym ludziom, że on nie ugryzie. Zawsze mówimy, że jak się wkurzy, to może postraszyć. Z reguły nie gryzie, ale jak się nie uszanuje jego granic, to może ugryźć. Więc ja zawsze mam ograniczone zaufanie nawet do swojego psa. Także tak to jest.
no i w większości przypadków na smyczy, żeby mieć jakąś większą kontrolę.
Ogólnie to właśnie zawsze przez innych ludzi trzeba samemu cierpieć, bo trzeba się stresować, na przykład w tym przypadku, nieść tego psa, zmęczyć bardziej.
Dla psa to niekomfortowe i dla nas niekomfortowe.
No, ale powiem wam, że na tym wyjeździe w ogóle mam jakieś takie
Nie farta do ludzi. Tak.
kumulacje jakichś takich, no, głupich ludzi, trzeba tak powiedzieć, jakichś takich po prostu, nie wiem, no, niefajne interakcje. I tak sobie rozmawiamy, że niestety to już nieważne, czy w dużym mieście takim jak Warszawa, gdzie jest dużo ludzi, no to wiadomo, że się trafiają różni i różne są sytuacje, ale nawet tutaj, gdzie tych ludzi powiedzmy nie ma aż tak dużo, mniejsza, mniejsza kumulacja.
Żyją w naturze, w zieleni, żeby było spokojniej, ale nie, to nic nie daje. Człowiek to człowiek.
No właśnie, więc niestety akurat e, kiedyś mieliśmy właśnie takie, taką kumulację, potem jakoś tak było w miarę, A teraz na tym wyjeździe jakoś tak właśnie sporo takich różnych dziwnych sytuacji.
Hmm.
No ale dobra, idziemy teraz, już będziemy mieć znowu ten ładniejszy odcinek przed nami szlaku i planujemy iść na obiad do takiej jednej restauracji. Chyba wczoraj wam pokazywaliśmy, albo nie.
No to zdjęcie wrzucimy z menu, bo zrobiłem.
Chyba tak. Więc jeśli będzie otwarta i będzie po prostu działała, no to sobie zjemy jakiś dobry obiadek.
A później po tym obiedzie zamierzamy pójść w drugą stronę, żeby też zobaczyć, jak szlak wygląda. No kawałek w drugą stronę tego jeziora. Mam takie przeczucie po dzisiejszych kilka kroków, po wykonaniu kilku kroków dzisiejszej trasy, że jednak tamta trasa będzie lepsza, ale zobaczymy.
Wracamy, jesteśmy już dosyć niedaleko i tutaj mamy taki klif, tak fajnie z góry widać.
Tak, to najbardziej urokliwa część tego, tego szlaku.
Tak, więc spokojnie można było do tych psów nie dochodzić. A tymczasem zmierzamy już do knajpy. Mam nadzieję, że będzie czynna, bo się nastawiliśmy już na jedzonko. No i dotarliśmy do ośrodka wypoczynkowego Promyk. Tu jest też ta właśnie restauracja. Z tego co widzieliśmy na tabliczce jest napisane czynne. Wczoraj już po godzinie siedemnastej było nieczynne, więc zgodnie z godzinami otwarcia, także fajnie. Miejmy nadzieję, że można z psem i że zjemy coś pysznego tutaj.
A nasz spacer trwał, znaczy trwał. Dystans, jaki przeszliśmy, to pięć przecinek sześć kilometra.
I takie mamy dania. Kotlet schabowy z ziemniakami i surówkami. I sandacz z frytkami i surówkami. I kompot. A na deser mamy szarlotkę na ciepło z lodami i bitą śmietaną. Wygląda dobrze. Co myślisz?
Lody smakują dobrze.
No dobra, my już pojedliśmy.
Tak, jedzonko było pyszne.
Tak, było dobre. Było też dosyć drogo naszym zdaniem. W sensie, no, byliśmy już nad morzem, to ceny były porównywalne, nawet trochę niższe, ale porcje zdecydowanie większe.
Ale był, porcje były większe.
Aczkolwiek te porcje były adek- adekwatne, tylko po prostu naszym zdaniem powinna być bardziej no ta cena wtedy proporcjonalna do tej ilości.
Bardziej proporcjon- proporcjonalne, tak.
Ale najedliśmy się mega, niczego nie żałuję, było pyszne. Jeszcze ten deser był naprawdę bardzo dobry. Także fajnie. Idziemy teraz się przejść w drugą stronę od naszego kempingu.